Mama ginekolog znów pod obstrzalem obrazila się na fanów, zignorowali jej zbiórkę na WOSP i rozpetala się burza. Mama ginekolog, czyli Nicole Sochacki-Wójcicka, cieszy się gigantyczna popularnością wśród wielu Polek. Lekarka doradza w kwestii ciazy, porodu i pologu oraz ogólnych kwestii ginekologicznych. Poza tym ma fundację i chętnie udziela się charytatywnie. Niestety, często mierzy się z krytyka internautów. Bo zdarza jej się reagować emocjonalnie, gdy jej działania nie spotykają się z wystarczającym odzewem. Taka sytuacja ma miejsce przy okazji WOSP. Nicole Sochacki-Wójcicka wystawiła na aukcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przygotowanie przez siebie kolacji dla czterech osób we własnym domu. Poza tym zalożyła skarbonkę dziewczyny z Instagrama i zachęcała, by przez nią wpłacać pieniądze na trzydzieści jeden. Final WOSP. Marzy mi się, żeby w tym roku Jurek przeczytał dziewczyny z Instagrama zebrali tyle i tyle, mówiła. Coś niesamowitego, największa zbiórka w Polsce, chociaż nie wiem, czy to możliwe. Zalożyłam skarbonkę, która nazywa się Dziewczyny z Instagrama i jest to skarbonka nie moja. Tylko nasza, stwierdziła mama ginekolog. Mama ginekolog liczyła, że jej skarbonka uzbiera milionowe sumy, ale na razie tak się nie wydarzyło. Do chwili publikacji tego tekstu, do skarbonki dziewczyny z Instagrama udało się zebrać jedyne dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy czterdzieści dziewięć złotych. Choć to ogromne pieniądze i tak mocno zasila konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dla mamy ginekolog to niewystarczająca suma, mam dziewięćset tysięcy obserwujących, stories ogląda dwieście do dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Przecinek a wpłaciło pięć tysięcy osób. Zobaczcie, że to jest oficjalna zbiórka WOSP, ja wam nie mówię. Żebyście wpłacali na jakaś zbiórkę moja, czy cokolwiek. Tylko na oficjalna zbiórki WOSP na skarbonkę. To pokazuje, że coś dziwnego się dzieje i ludzie nie chcą pomagać. Nie wiem, jak to skomentować, przytacza słowa rozzalonej instagramerki portal Plejada. P L Nicole Sochacki-Wójcicka usunęła wprawdzie relację, ale internauci zdążyli wpaść we wściekłość. Nie jest to prawda, że ludzie nie pomagają. Pomagają. Jest mnóstwo zbiórek na WOSP. Bardzo krzywdzące są twoje słowa. Może po prostu wpłacają na inne zbiórki? Ja nie wpłacam do puszki twojej. Licytuję na Allegro na przykład w kilku aukcjach, to gorsze, pisali internauci na profilu mamy ginekolog. To mówienie, że ludzie nie chcą pomagać, to zwykła manipulacja i szantaż emocjonalny. Bardzo nieladnie zagranie. Może ty zastanów się, czy chodzi o pomaganie, czy o osobisty splendor, stwierdziła jedna z komentujących. Mama ginekolog nie pozostawiła tych słów bez odpowiedzi, właśnie przez takie osoby jak ty odechciewa się Nie chcę żadnego splendoru. Świadomie nigdzie nie ma, za to zbiórka mamy ginekolog tylko zbiórka wszystkich. Powiedz mi, gdzie ten splendor, skwitowała Nicole Sochacki-Wójcicka. By udowodnić, że nie zależy jej na rozgłosie, zamiast do studia W O S P, gdzie była zaproszona. W niedzielę pomaszerowała na ginekologiczny dyżur, skad za pomocą Instagrama, zachęcała obserwujących do wzięcia udziału w zbiórce. Kinga Rusin przekazała fortunę na Wielka Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Z Markiem. Jak co roku, też chcemy się dolożyć. Do piekla też rzadzacym. Coś niesamowitego na ulicach Warszawy. Zobacz, co zrobili ludzie dla W O S P trzydzieści jeden. Final, relacja na żywo. Tyle uzbierała W O S P. Suma zapiera dech w piersiach.